Siema, witam. Jestem Emik.pl i dziś pokażę wam drugi odcinek z serii Moja siostra gra w pou. Ona to jest trochę cienka. Widzicie, teraz tego nie zrobiły. Źle, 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 źle. Nie tak, zrób prostą linię przez nie. No dobrze, teraz to na... No weź inną grę, bo to...
Poczekaj, muszę to pierwszy przegrać.
No musisz. No, zrobiłaś. O lol.
Kurde.
Sorry, ale nie wiem, kiedy nagram jakiś odcinek z Minecrafta, bo na razie się zajmuję innymi sprawami, takimi jak szkołą. Więc teraz szkoła jest ważna, żeby to stać do następnej klasy.
Żeby mu się gówno na koniec roku nie pokazało.
Weź się zamknij.
<laughs> A poza tym takim sławnym to youtuberem nie jesteś. No dobra, jesteś sławnym.
Nie kłam. Cioto.
By, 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 by.
No weź to kończ,
Epic.
bo tam się wszystko nudno będzie robić.
A mi się zacina. Tekst.
Dobra, na razie kończę, nara.